Oławska Biblioteka Koronka wraz z Fundacją Ormiańską w dniu pierwszego lutego otworzyły wystawę pokazującą korzenie Ormian Polskich. Będzie ją można oglądać w Izbie Muzealnej Ziemi Oławskiej na parterze ratusza do końca marca.
E, powiedziałam, że przyjeżdżam do Oławy zawsze z taką radością, ponieważ czuję się tu trochę jak w rodzinie. E, dla mnie Oława to Kuty, a Kuty to, może nie powinnam tak powiedzieć, ale to rodzinne miasto, a w każdym razie moja, moja rodzina pochodzi z Kut. E, a Kuty dla mnie to Ormianie. Wystawa, taki był zamysł, żeby pokazać szerszemu gronu e, e, publiczności, skąd Ormianie wzięli się w Polsce, jaka była ich historia, gdzie się osiedlali. I tu pozwolę sobie pokazać te, te tablice, pokazują miejsca, gdzie Ormianie się osiedlali na terenie Rzeczpospolitej i wybudowali swoje kościoły. E, oczywiście osiedlali się jeszcze w wielu, wielu innych miastach, natomiast w tych miastach wybudowali swoje kościoły, czyli były to dla nich takie miejsca najważniejsze. E, z kolei w, tutaj w gablotach mamy, e, mamy te, te antyramy, mamy te plakaty, w których zaprezentowane są postacie Ormian polskich, te, które znamy, czyli Szymon Szymonowicz, Grzegorz Piramowicz, ale też takie postacie, które wiemy, że były bardzo ważne dla społeczności polskiej, a które niekoniecznie kojarzymy, że pochodziły z rodzin Ormian polskich. Ormianin to dwa razy Polak, tak też kiedyś mówiono i mam nadzieję, że tak pozostanie. Zapraszam Państwa do oglądania wystawy.